Ulica Czarnieckiego 20 chyba, bo nie wiem. Nie wiem, jaka to jest ulica. Nie, Litomska chyba. Mamy kolejnego klasyka. 7 pięter. O, tu już mamy S. Napisane nie strzałeczkę. No, ta też jest na żarówce, widzę. P. Ale rzeczy... Oho, nie ciągnie. Oho, czyli S nie działa. Same piękne klasyki tutaj. Czyli tutaj chyba podobno S nie działa. Zobaczcie, drugie. Pierwsze. Nie, 0. Aha, czyli tutaj nie ma S. Tak w rzeczywistości. Tu już z metalowym guziorem.